Profilaktyka, badania przesiewowe i szczepienia to niezmiernie istotne elementy, które mogą spowodować, że jeśli pojawi się u nas jakaś choroba, ona zostanie wcześniej wykryta lub możemy jej zapobiegać. Niestety w Polsce sytuacja jest dramatyczna, jeśli chodzi o badania mammograficzne na przykład. Program przesiewowej mammografii odnotowuje zgłaszalność na poziomie 30 kilku procent, kiedy w innych krajach europejskich są takie, w których jest nawet 95 czy 80%. Po to, abyśmy uzyskali korzyść populacyjną, powinno to być na poziomie minimum 70%, a my mamy 30 kilka. To nie przynosi żadnych efektów, bo nie udaje nam się wykrywać raka piersi na tyle wczesnym etapie, aby można było zagwarantować stuprocentowe wyleczenie, czy też leczenie z oczekiwanym efektem klinicznym. Zrobiliśmy takie badanie, wyprodukowaliśmy raport, wydaliśmy w tej chwili raport, w którym mówimy o tym, o odpowiedziach kobiet na pytania, dlaczego się pani nie badała, kiedy robiła pani ostatnie badanie przesiewowe, profilaktyczne. I okazuje się, że różnie jest w Polsce z postrzeganiem i zrozumieniem tego, co to jest profilaktyka i czemu służy badanie przesiewowe. Kobiety boją się, nie mają zaufania do służby zdrowia, ale też nie widzą takiej celowości badania się, kiedy są zdrowe. A aby wykryć raka piersi na wczesnym etapie, no to trzeba robić to badanie właśnie wtedy, kiedy mi nic nie dolega. Fundacja OnkoCafe we współpracy z Modern Healthcare Institute wydaliśmy teraz raport oparty na przeprowadzonym w ostatnim czasie badaniu wśród kobiet na temat ich powodów, dla których nie zgłaszają się, czy zgłaszają się na profilaktykę. Ten raport dostarcza nam wielu nowych danych, które, sądzę, pomogą nam wysnuć wnioski i przygotować rozwiązania, które sprawią, że kobiety będą chętniej korzystały. Musimy sobie wszyscy jako społeczeństwo uświadomić, że to jest nasza rola, nasza własna odpowiedzialność za nasze zdrowie, to korzystanie z badań przesiewowych, zgłaszanie się do programów przesiewowych, tych, które w Polsce są, a przecież są, jest program mammografii, program cytologiczny, niskodawkowa tomografia komputerowa w wykrywaniu raka płuca, czy wreszcie wczesne wykrywanie raka jelita grubego. Można do tych badań zgłosić się bezpłatnie, czy też program 40+.
Jednak widzimy, że to jest tak naprawdę walka z wiatrakami. Potrzebny jest ogrom edukacji i budowania takiej świadomości, współodpowiedzialności za swój stan zdrowia. Niedopuszczanie do tego, aby choroba nowotworowa rozwinęła się do takiego etapu zaawansowania, że można zaproponować jedynie leczenie paliatywne czy podtrzymujące życie.